Cześć kochani, witamy Was wszystkich w kolejnym filmie na kanale.
Druidseye!
Dzisiaj jesteśmy wymalowani na kolorowo. Mamy, przeważa u nas zielony kolor, tak jak u wszystkich, ale nie tylko, a to dlatego, że dzisiaj jest jaki dzień? Dzień Świętego
Patryka.
Patryka, tak jest. Dzisiaj jest Dzień Świętego Patryka, jedno z najważniejszych, o ile nie najważniejsze święto w Irlandii. No i z tej okazji w całej Irlandii, we wszystkich mniejszych i większych miejscowościach odbywają się parady. I na taką paradę właśnie dzisiaj my również się wybieramy.
Tak.
Jak widać, już jest naprawdę dużo ludzi. Za kilkanaście minutek rozpocznie się parada. W tym roku ustawiliśmy się na całkiem niezłej miejscówce. Będziemy wszystko idealnie widzieć. No i postaram się to wszystko dla Was udokumentować. No i zaczynamy paradę. Dzień Świętego Patryka 2024.
Oh, I'm parade, oh, I'm parade.
Paradę w tym roku rozpoczyna cała kolumna samochodów. Nie licząc tego pana, który przygrywa nam tutaj na bębenku.
Czy ty możesz trzymać?
Nie, nie chcę trzymać flagi.
What is that?
O tak!
I jedzie piesek w samochodzie. <laughs>
Szlak.
I stary traktorek.
Mamy pierwszy traktorek, pewnie nie ostatni w tej paradzie. O, i drugi piesek z tyłu siedzi.
Ten samochód jest dla psa.
Taka ciekawostka, tutaj w Irlandii po rejestracji można rozpoznać, z którego rocznika jest dany samochód. Tak jak na przykład macie tutaj ten czerwony, co jedzie, 9.0 zaczyna się jego rejestracja, tak więc jest z roku 1990. No tutaj jest akurat angielska rejestracja, więc daty pierwszej rejestracji samochodu nie odczytam. A tutaj mamy 05, czyli z 2005 roku. Ten srebrny samochodzik z taką dużą flagą. I czekamy na następną część parady. Przejazd samochodów już się zakończył, a teraz rozpoczynamy taką właściwą część parady, którą prowadzi samochód gardy. A tuż za nim pierwsi uczestnicy.
Come on, turn on siren! Turn on the siren!
Na początku oczywiście sztandary, flagi. Tuż za tym samochodem włodarze miasta oraz hrabstwa Waterford. Oraz pierwsi uczestnicy.
Możesz machać kartką jak chcesz, ale nie przed kamerą, żebyś mi kamery nie zasłaniał. Jak zawsze w paradach na Dzień Świętego Patryka licznie biorą udział przedstawiciele różnych instytucji oraz szkół znajdujących się w danym mieście, hrabstwie. Dla dzieci jest to niesamowita frajda. Jak widać, wszyscy uśmiechnięci, zadowoleni, szczęśliwi.
Widziałem jakieś dzieci tutaj
Akademia Piłki Nożnej z Dungarvan.
Corvo! Corvo! Corvo, come here! I saw you right now.
Koledzy z klasy?
Tak, ale one nie są...
Ze szkoły chyba, nie z klasy.
Tak, ale nie z naszej klasy. Oni są...
No nie z twojej klasy, tak, ja wiem. Ze szkoły twojej, chodzą z tobą do szkoły, tak?
Tak. Ale nie do mojej klasy, one idą do większej klasy.
Mała przerwa, ponieważ tam, gdzie jest czoło tej całej parady, znajduje się scena, przed którą każda z tych grup, które idą w paradzie, prezentują się przed włodarzami miasta. Dlatego nastąpiła mała przerwa, mała blokada tej całej parady, ale zaraz ruszą dalej. I ruszyli ponownie. Następnie grupa skautów. Trzeba przyznać, że pogoda w tym roku nam dopisała. Jeszcze rano lał deszcz, ale tuż po godzinie 12 zaczęło się rozjaśniać. A teraz, jak widać, ani jednej kropelki z nieba nie ma. Idą skauci, a tuż za skautami. What you say? A tuż za skautami idą nasi ratownicy wodni. Straż Wybrzeża. My mieszkamy tutaj nad samym morzem. No nikomu nie życzę, żeby kiedyś musiał korzystać z usług tych panów i pań, co tam maszerują.
Dlatego jest taki person.
A tam na przyczepce siedzi święty Patryk.
Tak.
<laughs>
It's a lion! Ale ten lew nie jest prawdziwy. Dlatego urwał się.
Dungarvan Lions Club. No i idzie Lion.
Hey, lion!
Do parady dołącza cięższy sprzęt. Pierwsze ciężarówki.
Są i nasi strażacy. No i strażacy, jak widać, chyba zamykają dzisiejszą paradę. Jak to mówią, szału nie ma. Ale lepsze ryc niż nic. No i teraz ludzie już będą dołączać z tyłu. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o paradę na Dzień Świętego Patryka w Dungarvan w 2024 roku. No i cóż, moi kochani, już po paradzie. Powiem wam, że <laughs> z roku na rok jest chyba coraz gorzej. Jakieś bardziej ubogie te parady są z roku na rok u nas w mieście. Jestem troszeczkę zawiedziony. Myślałem, że parada będzie bardziej obfita, że tak powiem. Nawet żadnej orkiestry nie było w tym roku. Jakoś tak mizernie. No ale nic. Trzeba świętować dalej Dzień Świętego Patryka. Tak więc uderzamy napić się jakiegoś Guinnesska.
A wam pokażę jeszcze nasze dungarwanowskie rezydentki. O, postaram się wam je pokazać palcem. O tam. Tam są, tutaj w tym miejscu, gdzie teraz pokazuję palcem, są dwie foczki. O tu. Nie wiem, czy je będzie widać, ale są na pewno. Jak jest przypływ, to siedzą sobie na desce surfingowej. Ogólnie to są foczki, surferki. No i cóż, i tymi foczkami, surferkami będę kończył dzisiejszy film, moi drodzy. Dzięki za obejrzenie. I widzimy się w następnych filmach na kanale Druidseye. Hej!